Ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram 38. sesję Rady Gminy Panki. Na podstawie listy obecności stwierdzam obecność 14 radnych. Uchwały podejmowane w dniu dzisiejszym będą prawomocne. Przejdźmy do przyjęcia porządku obrad. Czy do proponowanego porządku obrad będą nanoszone jakieś zmiany? Nie będą. Przejdźmy do głosowania nad proponowanym porządkiem obrad.
Nie.
Poproszę radnych o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku.
Ja tu jeszcze nie mam.
Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw?
A ja tu nie, nie świeci się.
Dziękuję.
Nie świeci się.
A nie świeci się do głosowania.
No to musimy zrobić jeszcze raz, bo się źle zaktywowało.
Nie, nie, nie.
Czy wszyscy radni są zalogowani do systemu?
Nie?
Ja też.
U mnie się nie świeci.
Głosowanie.
Zalogowany jest, ale...
No teraz
No, nie wyskakuje właśnie.
U mnie nie ma jeszcze.
Ale się
No.
się zmyło.
No to
Ja jeszcze
No,
To sobie pan wciśnie.
U radnego Turowieckiego.
No.
Udało się zagłosować. Proponowany porządek obrad został przyjęty 14 głosami. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołów obrad z 35., 36. i 37. sesji. Proponuję przyjąć protokoły bez ich odczytywania. Wersja papierowa dostępna jest w biurze Rady Gminy Panki. Wersja elektroniczna dostępna jest na BIP Panki w zakładce Rada Gminy Panki. Przejdźmy do głosowania nad przyjęciem protokołu. Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokoły zostały przyjęte 14 głosami. Punkt czwarty. Zapytania mieszkańców. Czy ktoś z obecnych na sali chciałby zabrać głos?
Chętnych nie widzę. Punkt piąty. Wolne wnioski i interpelacje radnych. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Nie ma chętnych. Punkt szósty. Przedstawienie projektów i podjęcie uchwał. Uchwała nr 1 w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022 i poproszę Panią Skarbnik o zreferowanie.
Do głównych zmian należy wymienić dochody bieżące, rozdział 402, paragraf 083.0, zwiększenie w kwocie 120 tysięcy złotych zgodnie z przewidywanymi prognozami, zatwierdzenie nowej taryfy dotyczącej opłaty za wodę, zwiększenie ceny za 1 metr sześcienny ze stawki 3,77 zł netto na 4,77 zł netto. Rozdział 750.77, paragraf 205.7, zwiększenie w kwocie 79 200 zł. Dofinansowanie na realizację projektu Polska Cyfrowa, dochody bieżące. Rozdział 756.18, paragraf 027.0, zwiększenie w kwocie 26 269 zł i 35 groszy, wpływ opłaty od napojów alkoholowych z urzędów skarbowych. Rozdział 758.16, paragraf 092.0, zwiększenie w kwocie 1545 zł, odsetki od lokaty RI. Rozdział 801.95, paragraf 097.0, zwiększenie w kwocie 18 197 zł 20 groszy, wpłaty rodziców na wkład własny do wycieczek program Poznaj Polskę. Dochody majątkowe. Rozdział 750.77, paragraf 625.7, zwiększenie w kwocie 71 844 zł i 30 groszy, dofinansowanie na realizację projektu Polska Cyfrowa, części dotyczących dochodów majątkowych. Rozdział 801.01, paragraf 087.0, zwiększenie w kwocie 2730 zł, sprzedaż złomu, piec, Szkoła Podstawowa Panki. Wydatki bieżące. Rozdział 750.77, zwiększenie w łącznej kwocie 79 200 zł, realizacja projektu Polska Cyfrowa. Rozdział 754.12, paragraf 303.0, zwiększenie w kwocie 5000 zł na ekwiwalent pieniężny dla członków OSP zgodnie z przyjętą uchwałą o wysokości ekwiwalentu. Rozdział 757.02, paragraf 811.0, zwiększenie w kwocie 100 tysięcy złotych na odsetki od papierów wartościowych, kredytów i pożyczek. Rozdział 851.54, paragraf 421.0, zwiększenie planu wydatków w kwocie 26 269 zł i 35 groszy na przeciwdziałanie alkoholizmowi. Rozdział 854.16, paragraf 324.0, zwiększenie w kwocie 10 tysięcy złotych na stypendia wójta dla uczniów. Rozdział 921.09, paragraf 248.0, zwiększenie w kwocie 40 tysięcy złotych dla KOPiS na organizację dożynek.
Wydatki majątkowe. Rozdział 01043, paragraf 605.0, zadanie budowa ujęcia wody pitnej wraz z stacją uzdatniania wody SUW, ulica Dworcowa Panki oraz budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Konieczki, etap pierwszy. Zwiększenie w kwocie 150 tysięcy złotych na budowę stacji transformatorowej dla potrzeb zasilania stacji uzdatniania wody. Rozdział 750.23, paragraf 605.0, 605.7, 605.9, zwiększenie w łącznej kwocie 160 tysięcy złotych do zadania termomodernizacja budynku Urzędu Gminy Panki, etap drugi. Rozstrzygnięcia przetargu. Rozdział 750.77, paragraf 606.7, zwiększenie w kwocie 21 906 zł, realizacja projektu Polska Cyfrowa w części dotyczącej wydatków majątkowych. Rozdział 915, paragraf 605.0, zwiększenie w kwocie 85 tysięcy złotych do zadania modernizacja oświetlenia ulicznego na terenie gminy Panki. Rozstrzygnięcie przetargu. Wprowadzono zmiany w planowanych wydatkach środków z Funduszu Sołeckiego zgodnie z złożonymi wnioskami. Przychody. Zwiększono zaangażowanie wolnych środków o kwotę 385 787 zł. Pełen zakres zmian obrazuje uchwała treść normatywna w związku z jej załącznikowa. Dziękuję.
Dziękuję. Czy radni mają jakieś pytania? Uchwała Rady Gminy Panki z dnia 25 maja 2022 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów budżetu o kwotę 319 785 zł 85 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1, z tego dochody bieżące 245 211 zł 55 groszy, dochody majątkowe 74 574 zł 30 groszy. Paragraf 9. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 10. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poproszę radnych o oddanie głosu poprzez podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 14 głosami. Uchwała nr 2 w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Panki na lata 2022-2035 i poproszę Panią Skarbnik o zreferowanie.
Zgodnie ze zmianami w budżecie w 2022 roku dokonano następujących zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Panki na lata 2022-2035. Kwota dochodów została zwiększona o 1 198 001 zł i 24 grosze, z czego dochody bieżące wzrosły o 1 123 426 zł i 94 grosze, a dochody majątkowe wzrosły o 74 574 zł i 30 groszy. Kwota wydatków została zwiększona o 1 583 8 zł 24 grosze, z czego wydatki bieżące wzrosły o 1 166 881 zł 94 grosze, a wydatki majątkowe wzrosły o 416 906 zł 30 groszy. Po dokonaniu powyższych zmian wynik budżetu jest deficytowy i wynosi 8 591 584 zł i 35 groszy. W wieloletniej prognozie finansowej gminy Panki dokonano zwiększenia przychodów w roku budżetowym o kwotę 385 787 zł. Przychody z tytułu kredytów, pożyczek i emisji papierów wartościowych nie zmieniły się. Rozchody budżetu 2020 roku nie zmieniły się. Kwota długu planowana na koniec 2022 roku nie zmieniła się. W kolejnych latach prognozy planuje się zaciągnąć 1 426 992 zł zobowiązania dłużnego, którego spłata planowana jest do roku 2035. Wartość ta w stosunku do ostatniej zmiany nie zmieniła się. Dokonano zmian w zakresie następujących przedsięwzięć. Budowa ujęcia wody pitnej wraz z stacją uzdatniania wody Such ulica Dworcowa Panki oraz budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Konieczki etap pierwszy, modernizacja oświetlenia ulicznego na terenie gminy Panki, termomodernizacja budynku Urzędu Gminy Panki etap drugi. Pełen zakres zmian obrazują załączniki numer 1 i 2 do niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma jakieś pytania? Proszę.
Ja mam pytanie do pani skarbnik. Ten deficyt w wysokości 8,5 miliona to jest przewidzenia tylko na ten rok, czy to już jest?
Tak, to jest deficyt z tego roku.
A mogłaby pani nam powiedzieć, ile wynosi zadłużenie gminy na dzisiejszy dzień w całości?
Jeśli chodzi o zadłużenie, tak jak już nieraz mówiłam, w WPF-ie w załączniku numer 1 jest kolumna 6 i planowane zadłużenie na koniec roku wynosi 13 537 456 zł i 68 groszy. Jest wyłącznie zadłużeniem, które jest planowane w tym roku do zaciągnięcia, a jest planowane w wysokości 3 363 927 i 96 groszy, jeśli chodzi o ujęcie wody i 826 tysięcy przychody ze sprzedaży papierów wartościowych.
Czyli zadłużenie gminy wyniesie już ponad 50% planowanego budżetu dochodów.
Tak. Niestety.
Tak?
Tak, ale to zadłużenie, tak jak mówiłam, prawie 2 miliony zadłużenia jest to zadłużenie na prefinansowanie, czyli w tym roku zaciągamy zadłużenie, a w przyszłym roku wpływa dofinansowanie i następuje automatyczna spłata.
Latach 2 milionów, tak?
A jaki jest krytyczny próg zadłużenia gminy? Do jakiej wysokości budżetu?
Nie ma krytycznego zadłużenia, po prostu wskaźniki muszą być na odpowiednim poziomie.
To zamknięcie gminy, tak?
Jeżeli są na odpowiednim poziomie, zadłużenie, dalej można zaciągać zadłużenie w ten sposób.
Mhm.
Nie ma krytycznego poziomu zadłużenia, tak? To nie jest tak kiedyś bardzo nie.
Czyli na razie nie możemy się obawiać zarządu komisarycznego.
Na dzień dzisiejszy nie, bo wskaźniki pozwalają, wszystkie mówią w WPF-ie tak, więc na dzień dzisiejszy jest wszystko w porządku.
Dobrze, dziękuję.
A jeżeli inwestycja ujęcia wody nie zostanie zakończona w tym roku?
Nie biorę takiej ewentualności pod uwagę.
Ale trzeba brać wszystko pod uwagę.
No w ubiegłym roku miała być zakończona, nie była zakończona.
Proszę panią, bierze się wszystko pod uwagę.
Nie biorę takiej ewentualności pod uwagę.
Aha. A co będzie, gdyby nie była zakończona? Proszę odpowiedzieć. No proszę powiedzieć.
Po prostu nie dostaniemy dofinansowania, tak?
I ile będziemy musieli oddać i jakie będą kary miesiąc?
Nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie wiem, jeżeli taka ewentualność by była, to nie wiem, na jakim poziomie będziemy w tym momencie, tak?
Mhm. Czyli nie zakłada się, że może być zupełnie inaczej, tak?
Nie.
Mhm. Wszyscy słyszeli.
Czy jeszcze ktoś z radnych ma jakieś pytania? Uchwała Rady Gminy Panki z dnia 25 maja 2022 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Panki na lata 2022-2035. Paragraf pierwszy. W uchwale 33.226.2021 Rady Gminy Panki z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Panki na lata 2022-2035 wprowadza się następujące zmiany. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Panki na lata 2022-2035 otrzymuje brzmienie załącznika nr 1 do uchwały. W wykazie wieloletnich przedsięwzięć Gminy Panki stanowiącym załącznik nr 2 do zmienianej uchwały określony w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Objaśnienia w zakresie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2035 Gminy Panki określa załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Panki. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poproszę radnych o oddanie głosu poprzez podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 14 głosami. Punkt 7. Sprawy różne. Czy ktoś chciałby zabrać głos?
Może ja.
Proszę.
Pytanie do pani wójt. Mam tutaj rachunek, otrzymałem, nie będę mówił od kogo. Faktura z dnia 11 maja 2022 roku. I na tej fakturze jest wykaz zakupów 26 na 26 pozycjach. Podobno było to konsultowane z mieszkańcami remizy na Cygance i tylko 4 pozycje trafiły do tych mieszkańców. Chciałbym, żeby pani się do tego odniosła.
Ale mówimy o mieszkańcach Cyganki, nie wiem, o czym rozmawiamy.
Tych Ukraińców, tych osiedleńców, co są na Cygance w remizie.
Proszę pokazać.
Tutaj jest podpis tej jednej pani. I jeszcze drugi podpis.
To są wszystkie rzeczy, które były dokupione i doposażona jest Cyganka. Remiza Cygance.
No wie pani, ale w maju, 11 maja tam przebywało tylko 5 kobiet i dwoje dzieci.
Mówimy o kuchni.
A tam na przykład przynajmniej chcę to wyjaśnić, komplety garnków, talerzy.
Dobrze, ale i nie ma ich, i nie ma ich. Trzeba iść i sprawdzić, dlatego że te rzeczy były kupowane dużo wcześniej. W momencie, kiedy mieliśmy dużą...
A rachunek jest 11 dopiero, dużo wcześniej zakupowany.
5 maja były zakupy dostarczone. I to jest wszystko do sprawdzenia. Faktura jest 5 maja. Wszystko jest do sprawdzenia. Można jechać na kuchnię i sprawdzić.
No dobrze.
Czemu dopiero 5 maja zostały dostarczone zakupy?
Nie mówimy o doposażeniu, to ja nie mówię o...
Rachunek jest wystawiony.
Natomiast zakupy są dostarczane systematycznie, tak? Praktycznie co piątek jeździmy i dostarczamy.
No dobrze, dziękuję.
Rzeczy najbardziej...
Chciałem tylko wyjaśnienia.
Czasami nawet jest sytuacja, na przykład ziemniaczki mylimy 2 razy w tygodniu. Także to są rzeczy, które się dzieją.
Dziękuję.
I rachunki są też na zakupy spożywcze?
Tak.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Albo chciałby zabrać głos?
Pani Przewodnicząca, w związku z informacją, która była przekazana Szanownej Radzie, przeczytam treść porozumienia. Ja niżej podpisana Urszula Bujak, wójt gminy Panki, przepraszam pana Mariusza Siwonia z powodu złożenia zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z zarzutem niewykonania przez firmę Audit Consulting Municipal Spółka z o.o. umów na wykonanie usług audytu wewnętrznego w gminie Panki. Zawiadomienia dokonałam, mając na uwadze brak dokumentacji i wiedzy w przedmiotowym wykonaniu umów zawartych w latach 2018 przez ówczesnego wójta gminy Panki Bogdana Płoskiego. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś...
Pani Przewodnicząca, czy ja mogłabym odczytać sprawozdanie wójta gminy z realizacji programu współpracy gminy Panki zgodnie z artykułem 5 ustawy o działalności pożytku publicznego? Wójt gminy Panki do 31 maja każdego roku ma <clears throat> obowiązek złożyć sprawozdanie z działalności dotyczącej współpracy z organizacjami gminy Panki. Gmina współpracowała w oparciu o program współpracy, który został uchwalony przez Radę Gminy 3 grudnia 2020 roku. W ramach tego programu zlecone były organizacjom pozarządowym, a konkretnie klubom sportowym trzy zadania. Dwa zadania to było propagowanie wśród dzieci i młodzieży i dorosłych aktywności ruchowej poprzez rozwijanie dyscyplin sportowych oraz organizowanie zawodów, imprez sportowo-rekreacyjnych. Tutaj przeznaczone na ten cel zostało, to było w ramach konkursu ofert, na ten cel przeznaczonych zostało 50 tysięcy, 38 zadanie wykonał KS Panki za kwotę 38 tysięcy złotych i Akademia Siatkówki SPS Panki na kwotę 12 tysięcy złotych. Dodatkowo gmina realizowała jeszcze zadanie w ramach tak zwanego małego grantu Piłkarskie Panki i to zadanie realizował nam klub sportowy. Wartość tego zadania to było 10 tysięcy złotych. Łącznie zadania gminy, zadania publiczne realizowane przez kluby sportowe były w 2021 roku na kwotę 60 tysięcy złotych. Zadania zostały zrealizowane, prawidłowo rozliczone, wykonane w terminie i wykorzystane zostały wszystkie pieniądze, które zostały przekazane organizacjom na realizację tych zadań. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos?
Ja jeszcze mogę Pani Przewodnicząca, na ręce Szanownej Rady były przekazane zaproszenia od Pani Dyrektor Tomczyk, także ja bym bardzo też do tych zaproszeń myślę, że jest istotne, abyśmy wszyscy w tym spotkaniu uczestniczyli oraz też Pani Dyrektor zaprasza wszystkich chętnych na koncert zorganizowany z okazji Dnia Mamy tutaj u nas w remizie teraz w sobotę na godzinę 18.
Proszę. 16.
16, przepraszam. W poniedziałek mamy na boisku też od godziny 16 zorganizowany taki sportowy Dzień Dziecka dla naszych drużyn piłkarzy. Też rodziców chętnych zapraszam. Też myślę, że troszkę atrakcji dla naszych dzieciaków będzie. To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 38. sesję Rady Gminy Panki. Dziękuję.